No cześć. Przepraszam za spóźnienie, ale... Nie no, Łukasz jestem. Tak już oficjalnie możemy się poznać. Cześć. A twoje imię jak?
Czy Kasia.
O, Kasia, no fajnie. Miło cię poznać. Fajnie, cieszę się, że w końcu doszło do tego naszego spotkania, bo naszukałem cię jeszcze, na autobus się spóźniłem, nie mogłem butów znaleźć. Mówię, kurczę, no sam pech, to pewnie przyjdę, to się okaże, że mnie wystawisz albo coś takiego się mi czasem zdarzało, ale jesteś.
No jestem.
To, no to co, może powiesz mi najpierw coś o sobie, czym się interesujesz, jak lubisz spędzać czas, co myślisz, że jest co po śmierci, co po...
Kurczę. Znaczy ja, wie, ja wiem, co się dzieje, bo oglądam, <laughs> także wiem, o co chodzi.
Kurde, nic nie wiesz. A, to już nic nie będzie z tego. No cześć, przepraszam za spóźnienie, ale udało mi się oj, w końcu dotrzeć, bo to autobus mi się spóźnił, butów znaleźć, bo podziurawione się okazały, ale już, już jestem.
Już chyba pan się pomylił, nie?
Słucham?
Pan się pomylił chyba, nie?
No skąd? No tutaj się umawialiśmy przecież razem.
Ale to <laughs> nie ze mną pan się.
Pod... Nie, z tobą. Napisałeś, że tutaj właśnie będzie, że będziesz mieć jakiś płyn do mycia twarzy w takiej czapce, uszatce.
Nie. Mhm.
No,
Bardzo to jest zabawne.
no dla mnie nie jest zabawne, ja to na poważnie traktowałem. A teraz co, okazuje się, że nic z tego, tak?
No.
No pewnie, moje uczucia to już nieważne są dla ciebie, jak... A pisałeś co innego, że jak się spotkamy, to będzie fajniej. Cześć! Przepraszam za spóźnienie, jestem już.
Słucham?
No jestem już, tak jak się umawialiśmy.
Jakiś prank, tak?
Nie, no przecież umawialiśmy się na tym.
Widzę tam kamerę.
Nie tylko w tym miejscu widzę, i tam, i tam. Jak to w miejscu? No przecież pisałeś, że tutaj będziesz.
Z jakiego kanału jesteś?
No jestem mechanikiem i czasem wychodzę z niego.
Okej.
No tak, no ale przecież... Jak się... No właśnie. Teraz specjalnie pod to. Jak wszystkie te youtubery tylko nagrywają, jak komuś dobrze idzie, to z nim chcą, a gorzej to, to już nie. No dla ciebie.
Co, dla mnie?
No.
To zajebiście z brakiem.
Dobra, spoko. Scenki możemy wstawić z wami?
Co tam?
Scenka może być w filmie? Dobra, dzięki. A no, ten co?
To co to ma być?
Któro?
Co bez czapki się chodzi?
Ja do środka wchodzę.
Co jest?
Do środka wchodzę.
A, no dobra, ale z czapką trzeba chodzić, bo przejdziesz kawałek, przeziębisz się i tyle będzie z tego.
Tak? No i tyle będzie. Już cię nie zobaczę wtedy.
No właśnie.
A mogę fotę strzelić?
Możesz, możesz.
No.
Siema, można.
A to pan jest wyższy, to może pan zrobi.
No to dobra, spoko.
Dziękuję śliczne.
Proszę bardzo.
Film właśnie na...
YouTube?
Tak.
Będę w internecie?
A możemy z tą scenkę użyć w filmie?
A zależy jak już, zależy jak wypadłem.
Dobrze, bardzo dobrze, serio.
Czy to i tak jakieś urywki są z ludźmi, nie jest pocięte takie.
To jest kanał jaki to jest kanał?
Lukas T V.
A to kojarzę.
No.
Oglądałem czasami.
No.
Kojarzę was.
Takie urywki jakieś stawiamy z ludźmi.
Proszę.
A.
<laughs>
Nie no, ale fajnie.
Jak spoko wypadnę, to może być. Jak spoko wypadnę, to może być.
No, no właśnie to, to, to jeden z lepszych scen z tobą jest, bo większość to sztywniaki, to jest ludzie sztywni.
Nie no, ale dziękuję. Fajna reakcja.
Spoko. Gdzie macie kamerę w ogóle?
A jak mi się nie widzicie?
Właśnie jej w ogóle nie widzę.
Nie jedzie, bo tak ukryta jest, że nie wiem, czy zobaczyć.
A że tam stoi coś? Ko P C K?
<laughs> Nie no, ale fajnie wypadłeś, serio.
Nie no. Jaka akcja. Ja w sumie spoko, ja takie akcje lubię, spontaniczne.
Tak? Ale miły jesteś, sympatyczny, wiesz, taki zdystansowany. A nie sztywny. I nie, mam dziewczynę i tyle.
Tam, tam jest kamera?
Tak.
Jezu, w ogóle mi się nie skapnął. Autentycznie, naprawdę.
Nie?
Nic nie było widać.
A przecież przechodziłam. Łukasz nawet wziął krzesło.
Znaczy no stał jakiś, stał jakiś plecak, ale nie, nie widziałem w ogóle tej kamery.
Tak jest ukryta, że nikt jej nie zobaczy.
Bez szans. Ja bym w ogóle nie skapnął, że to jest kamera.
<laughs> No właśnie, o to chodzi.
Leżał jakiś sobie, ten gdzieś zostawił sobie w zakupy, nie? I nie...
No to właśnie taki eksperyment robimy. Sprawdzamy, jak faceci reagują, jak dziewczyna tak chce się z nimi umówić. Taki kręcimy film. A z tobą spoko scena wyszła.
Mhm.
Moglibyśmy z tej sceny użyć w filmie?
Nie wiem. Trudno mi powiedzieć.
No, taki film na YouTube robimy i tak, wiesz, dziewczyna podchodzi do facetów i że udaje, że się z nimi umówiła. No. To co, moglibyśmy z tą scenę użyć?
Nie wiem, jak chcecie, no.
A, no spoko.
Chyba nie ma problemu.
Okej, super.
Ciekawa akcja.
No, to zobacz sobie na Lukas T V.
Umawialiśmy.
Aha.
Wtedy się spotykaliśmy.
Okej. No to właśnie, no to my się umówiliśmy. I przyszłam na czas.
Niestety, ale
Nie spóźniam się.
tak, trzynasta jest czterdzieści.
A ty u mnie i tak już punktujesz, bo y, lubisz zapach maliny, a po drugie byłeś pierwszy i się nie spóźniłeś, więc to wiesz, to, już, to już jest wie, bardzo duży plus.
Słuchaj, no to możemy coś podziałać, co? A czym się zajmujesz?
O co chodzi? Ale dziwne. Hmm. Nie spodziewałem się, że to mnie
A z tobą scenki możemy użyć w filmie?
Tak, Chyba że brzydko wyszłam, ale raczej tak.
To fajnie. Nie, no dobrze. Pozdrowić też kogoś może?
E, nie, chyba nie.
Nie. Dobra, to... Pani słyszała o tym?
Nie.
Miały być bilety, że jak bez biletu się nie przejdzie no. na drugą stronę. Po jednej stronie będzie można chodzić, bez biletu nie dało rady. I widziałem kiedyś, jak chłop stało tutaj i pytał się, czy bilety mają. No. Więc to różne rzeczy wymyślają, ale
Ale myślę, że
jeszcze, jeszcze, jeszcze możemy przejść jak zielone, a teraz będzie bilety, dopiero zielone będzie się robiło. Inaczej nie będzie i taka bar... Ta, ta. No właśnie, naokoło trzeba będzie przez te przeków przechodzić, albo taka bariera jak w Górniczej Dolinie ma być, coś takiego. No to różne, różności się różne wymyślają, tak. To jest coraz dziwniej, proszę pani.
Nie przypominam sobie jakoś.
Cuj. Nie?
Nie.
Kurczę, to znowu bym nie wystawił? No ale w sumie i tak możemy się poznać.
No nie wiem, nie wiem.
A co, że co, ten pierścionek to zaręczynowy?
Aha.
Wszystkie wy tak mówicie. Jak nie zajęta, to że zaręczona już.
No to nadal zajęta, jak zaręczona.
No niby tak, ale jeszcze przed ślubem to jeszcze jest szansa to zmienić. To jak ksiądz przed ślubowaniem ma jeszcze szansę się wycofać.
No jakoś nie planuję zmiany, także dzięki bardzo.
Kurde. Napisała mi dziewczyna, że tutaj właśnie będzie i napisała, że w tym miejscu właśnie taka blondynka w takiej marynarce szarej.
A to może, bo ja jestem farbowaną blondynką, to może nie o mnie chodzi.
Wydawało mi się, że o ciebie.